Jak radzę sobie w trudnych chwilach? Przejście terapii, meetingów czy różnych warsztatów dało mi szereg możliwości przepracowywania trudnych momentów, trudnych chwil i rozbrajania ich. I teraz postaram się opisać kilka takich sytuacji, tak żebyście mieli jakiś kontekst i konkretne rozwiązanie, jakie u mnie podziałało. U każdego może podziałać coś innego lub czasami trzeba wykonać różne rozwiązania, żeby w końcu zaskoczyło i się nam to jakoś coś unormowało w środku w nas, a nie zaburzało nasze funkcjonowanie. Już wcześniej w jednym nagraniu wspominałam, jak było mi trudno, jak pojechałam na pogrzeb w rodzinie, w tej części rodziny, która nie za bardzo była mi przychylna, która żywiłam dużą urazę do nich i oni też mieli swoje jakieś tam toksyczne postawy w, w stosunku do mnie. Po kilku latach, po kilku, kilkunastu, nawet ponad dekadzie niewidzenia siebie, to trochę było niezwykłe spotkanie. Było bardzo dużo we mnie wątpliwości i lęku tego, jak to się potoczy. Okazało się, że bardzo dobrze się potoczyło i nawet wykazało, że ja jestem chyba najzdrowszą osobą w rodzinie, o dziwo. I była taka sytuacja, że po prostu już czułam, że momentami jest mi za ciężko, już jest za dużo emocji i to nie tego, że strata, że smutek, że ktoś odszedł, tylko tego, jak każda z tych osób przeżywa ten pogrzeb, jaki z nich um, oni mają swoje bagaże i jak później tymi swoimi toksycznymi postawami po prostu albo bezpośrednio siebie nawzajem atakują, albo po prostu no ja to widzę, jestem tylko takim biernym obserwatorem i czuję, że coś jest nie tak. W takim momencie na przykład zrobiłam, wyszłam na podwórko w jakieś takie odleglejsze miejsce i zadzwoniłam do znajomej z meetingu. Ponieważ wiedziałam, że ona mnie zrozumie, okaże mi wsparcie i to było najpiękniejsze nasza pięciominutowa rozmowa. Okazało się, że ja jej też pomogłam wtedy, bo ona też właśnie przeżywa coś trudnego. To było bardzo coś pięknego. Wystarczyło tylko te pięć minut. Mimo że byłam w rodzinie, to nie czułam się częścią tej rodziny, nie czułam się z nimi komfortowo. I mimo że byłam po dwóch latach terapii, nadal się nie czułam komfortowo, mierząc się z tak dużą rodziną, z taką ilością emocji. To byłam z siebie dumna, że jak już było tak źle, to po prostu poprosiłam kogoś z zewnątrz, kto ma inne spojrzenie, żeby ze mną chociaż chwilę porozmawiał. I te jej słowa trochę dały mi otuchy i takiej nadziei i uśmiechu sprawiły. I dzięki temu Jakoś tak poczułam lekkość, że, że ja nie szaleję, że żebym się nie zatracała w tych swoich emocjach, że oni mają prawo do tego, co jest, a ja mam prawo do tego, co już przerobiłam i że właśnie nie muszę być taka sama jak oni. I to właśnie było to jedno. Czasami przyjaciel, telefon do przyjaciela jest właśnie tą najlepszą rzeczą, ale takiego fajnego, pozytywnego. Później miałam taką sytuację, że w pewnym momencie, jakoś w trakcie którejś z terapii, położyłam się spać, już taka byłam zmęczona. Przyszło mi do głowy myśl. Niestety ta myśl eskalowała do takiego stopnia, że po prostu już prawie, że byłam po piętnastu minutach w panice. Miałam coś do zrobienia i po prostu wydawało mi się, że, że to mi nie pójdzie, tam mi nie pójdzie, tego nie umiem, to, to nie wyjdzie, tu jest coś tam. I już byłam tak przerażona, nie wiem, co mnie podkusiło, ale po prostu wzięłam, wstałam z tego łóżka, poszłam do biurka, zapaliłam światło, wzięłam takiego zwykłego post-ita żółtego karteczkę i zapisałam te problemy, które miałam niby w głowie. Migiem okazało się, że tych problemów nie jest dużo. To, co wydawało mi się w głowie po prostu wielkości Mount Everestu, okazało się, że to są trzy problemy, trzy sytuacje, z czego przeanalizowałam, że jedna po prostu jest totalnie nierealna do wydarzenia się, na drugą to mogę, ponieważ mam na przykład jakiś projekt do zrobienia, to mogę zapytać jakieś osoby, które robiły ten projekt, jak one to zrobiły, czy miały jakieś problemy, gdzie mogę znaleźć jakieś źródła informacji, jak ten projekt ma wyglądać, ewentualnie czy osoby oceniające mogę też zapytać, czy mają jakieś sugestie lub podpowiedzi. No i trzecie było czymś takim, co mogło się wydarzyć, ale nawet jak się wydarzy, okazało się, że no dobrze, no mój projekt nie przejdzie jakiegoś tam etapu weryfikacji, nie dostanę jakichś tam pieniążków i okej, no to co w związku z tym? Czy to moje życie się skończy? Czy skończy się moje dążenie do realizacji tego projektu? Może tego tak, ale mogę go zamienić po prostu na coś innego. I to było dla mnie zaskakujące. Później w krótkim czasie poszłam na terapię i po prostu z dumą powiedziałam, że normalnie bym dostała eskalacji przemocy, paniki na jakąś taką trywialną sprawę życiową, napisanie jakiegoś tam projektu, a ja w tym momencie nie dopuściłam do tego, żeby to po prostu zniweczyło całą moją dotychczasową pracę. Usiadłam i po prostu problem na karteczce zwykłej w, post-itowej. Rozbroiłam problem na trzy części i się okazało, które te części są realne do tego, że rzeczywiście się wydarzą, że jest duże prawdopodobieństwo. I to zrobiłam też tak, żeby zobaczyć, czy ja coś w każdej z tych sytuacji mogę zrobić. Jeśli coś mogę zrobić, ma wpływ, to znaczy, że mam prawo się martwić i że rzeczywiście okej, to jest jeszcze moje jakieś tam w jakimś stopniu usprawiedliwione. Ale z drugiej strony, jak mam prawo wpływu na daną sytuację, to znaczy, że też nie ma sensu się denerwować, bo, bo po prostu trzeba zakasać rękawy i do roboty. I to było coś niezwykłego, że wystarczy zapisać i przeanalizować tak na rozum pewną sytuację i można, okazuje się, zmniejszyć ciśnienie i problem. I ja po prostu byłam tak sama zdumiona tym moim działaniem, rezultatem i byłam później taka dumna. I od tamtej pory, jeśli miałam jakieś takie podobne sytuacje, to, to też właśnie siadałam do tej karteczek i rozpisywałam i się okazało nieraz, że, że już nie mierzę się z Mount Everestem, tylko na części to są jakieś góreczki i zawsze się znajdzie sposób, żebym go pokonała, czy sama, czy przy współpracy z innymi, ale no nie ma takich rzeczy, których bym nie mogła zrobić i to jest cudowne. Ym, Jeśli mam trudne chwile, to też z mojego doświadczenia chodziłam na przykład na meetingi i dzieliłam się wtedy, że mam, czy coś przeżywam, coś jest dla mnie trudne. Czy na przykład ta jedno Boże Narodzenie, kiedy wiedziałam, że moja matka pije, a ja z nią mieszkam i nie dam rady tego przetrwać, przeżyć i, i że mnie to po prostu wkurza i irytuje, to wtedy właśnie poszłam na meeting. I to mi dało takie, jak ja mogłam to po prostu powiedzieć naocznie, uwolnić się z tych emocji, poluzowało je, zmniejszyło to napięcie. Ja wiedziałam, że ja wrócę do domu i ona będzie i pewnie już będzie pijana, ale ja przynajmniej w tych kilka godzin nie patrzyłam na to, jak ona to dokonuje. I to pomogło. Pomogło też, że po prostu byłam z innymi ludźmi, którzy dbają o to, żeby poprawić swoje życie, którzy mają wyższy cel i w ten sposób też nie czułam się jakaś sama osamotniona, przytłoczona tym wszystkim, ani też nie czułam się wyobcowana, że tylko mi się to przytrafia, wszyscy inni mają cudowne święta, bo wtedy widać było, że też nie wszyscy. Yy, czyli na pewno te trzy sposoby, czyli telefon do jakiegoś dobrego znajomego, przyjaciela, rozpisanie problemu na karteczce i przeanalizowanie go, ewentualnie właśnie meeting i rozmowa z takimi osobami, które totalnie nie znamy, ale są one bardzo niezależne, yy, i mogą też inaczej wpłynąć i mogą też się właśnie podzielić jakąś dobrą radą.